Dzień dobry, Jarosław Żukowski, zapraszam na wiadomości podatkowe. A co dzisiaj w programie?
Jak bardzo wzrośnie cena alkoholu i tytoniu po podwyżkach akcyzy? Jaki podatek od nieruchomości od budynku wykorzystywanego tylko w części? Czy zawieszenie działalności gospodarczej to także wakacje od fiskusa?
Rozpoczynamy od projektów ustaw. Dobra wiadomość dla wierzycieli, ale oczywiście gorsza dla dłużników. W Sejmie jest już projekt ustawy, która pozwoli na skuteczniejsze egzekwowanie należności. Wynagrodzenie wolne od egzekucji od pierwszego stycznia dwa tysiące dwudziestego drugiego roku już nie będzie w wysokości minimalnej pensji, a jedynie w kwocie osiemdziesięciu pięciu procent minimalnego wynagrodzenia. Podobnie ze środkami zgromadzonymi na kontach bankowych dłużników. Wolne od egzekucji będzie pięćdziesiąt procent wartości minimalnego wynagrodzenia zamiast dotychczasowych siedemdziesięciu pięciu procent. Warto wiedzieć przy tym, że skuteczność egzekucji to dzisiaj jedynie dwadzieścia procent. Jeszcze gorzej wygląda ona pod względem odzyskiwanych kwot. Egzekwowanych jest tylko nieco ponad dwanaście procent kwot zgłoszonych. Idziemy z duchem czasu. Już niebawem do sprawozdawczości i rewizji finansowej będzie można zastosować format elektroniczny, czyli X H T M L. Pozwoli na to nowelizacja ustawy o rachunkowości przygotowywana przez rząd. Jest to niewątpliwy przełom, prowadzący do ujednolicenia formatów elektronicznych oraz zwiększenia użyteczności sprawozdań finansowych. Dodatkowo ułatwione będzie także ich podpisywanie. Od pierwszego stycznia dwa tysiące dwudziestego drugiego roku wzrośnie akcyza na alkohol etylowy, piwo, wino, napoje fermentowane oraz wyroby pośrednie o dziesięć procent, a minimalna stawka akcyzy na papierosy z obecnych stu procent wzrośnie do stu pięciu procent całkowitej kwoty akcyzy naliczanej od ceny równej średniej ważonej detalicznej cenie sprzedaży papierosów. Jednakże obecna nowelizacja przepisów akcyzowych zawiera coś jeszcze, coś, czego jeszcze do tej pory nie było. Sprawie przyglądał się redaktor Robert Jaruga.
Po raz pierwszy w historii naszego kraju proponowane rozwiązania ustawowe zakładają krokowy, terminowy wzrost podatku. Akcyza na tytoń będzie wyższa o pięć procent, a na alkohol o dziesięć procent. Akcyza będzie indeksowana co roku o wspomniane stawki, aż do roku dwa tysiące dwudziestego siódmego. O ile wzrośnie cena standardowego pół litra, tego nawet na trzeźwo wyliczyć się łatwo nie da. Podwyżka jest motywowana, jak zawsze od czterdziestu lat, koniecznością podniesienia zdrowotności społeczeństwa poprzez zmniejszenie spożycia używek. Oczywiście, podobnie jak w minionych dziesięcioleciach, to się prawdopodobnie nie uda, ponieważ jak dotąd nigdy się nie udało. Spożycie alkoholu w Polsce jest cały czas na podobnym poziomie. Zmieniła się tylko nieco struktura naszego picia. Mniej pijemy wódki, więcej piwa i wina. A zatem na zdrowie.
Co nowego w dziennikach ustaw? Na szesnaście złotych wyceniono koszty upomnienia w postępowaniu egzekucyjnym w administracji. Rozporządzenie w tej sprawie weszło w życie trzynastego października. Kwota upomnienia niezmieniana była od pięciu lat, a od tego czasu wzrosły przecież ceny doręczeń pocztowych, a także innych materiałów wykorzystywanych do sporządzania upomnień. Dużo dzieje się też w sądach. Wybraliśmy dla Państwa najważniejsze rozstrzygnięcia z ostatniego tygodnia. Najpierw o podatku od nieruchomości. Gdy przedsiębiorca po wprowadzeniu do ewidencji środków trwałych wykorzystuje do swojej działalności tylko część nieruchomości, ma nadzieję, że tylko od tej części będzie płacił najwyższą stawkę podatku od nieruchomości. A jednak nie. siódmego października Naczelny Sąd Administracyjny orzekł, że najwyższe stawki podatku od nieruchomości należy płacić od całego budynku, mimo zajęcia obiektu na cele działalności tylko w pewnym zakresie. Orzeczenie stanowi odstępstwo od kształtującej się linii orzeczniczej. Pozostajemy w sądzie. Mieszkania nieodpłatnie udostępniane członkom zarządu przedsiębiorstwa, chociaż byłyby użytkowane w sposób okazjonalny, przysparzają im przychodu. W związku z tym podlegają opodatkowaniu P I T. Przedsiębiorstwo ma zatem obowiązek obliczenia, pobrania i odprowadzenia zaliczki na podatek dochodowy od osób fizycznych, którym udostępnia mieszkanie. N S A w wyroku z ósmego października nie wziął pod uwagę, że członek zarządu korzystający z mieszkania służbowego działa na korzyść spółki. W opinii sądu członek zarządu powinien sam zapewnić sobie nocleg.
dwunastego października Naczelny Sąd Administracyjny orzekł, że zawieszenie działalności gospodarczej nie wyłącza obowiązków nałożonych przez prawo podatkowe. Nie chciał tego zrozumieć prezes jednej ze spółek i gdy fiskus zażądał od niego dostarczenia dokumentów transakcji z przeszłości, odpowiedział, że zawiesił działalność spółki. Został za to ukarany karą porządkową. Odwołał się od tej decyzji, ale przegrał. Najpierw przed W S A, a teraz przed N S A. Tym samym fiskus nawet w trakcie zawieszenia działalności gospodarczej może dokonywać kontroli podatkowej, czy też wzywać podatnika do wyjaśnień w przedmiocie dotychczas prowadzonej działalności. Przenosimy się na chwilę do Luksemburga. Tam przed Trybunałem Sprawiedliwości Unii Europejskiej Węgry przegrały sprawę w zakresie sprzeczności z prawem unijnym krajowych przepisów z zakresu podatku od towarów i usług. Trybunał zgodził się z argumentacją węgierskiej spółki, która dostarcza aptekom leki, także te refundowane przez państwo, że można obniżać V A T mimo braku wystawienia faktury korygującej. Wyrok może być przełomowym także dla polskich przepisów, które bezwzględnie wymagają wystawienia faktury korygującej, jeżeli podatnik chciałby obniżyć kwotę V A T. Na łączach internetowych mamy pana mecenasa Radosława Żuka, eksperta w dziedzinie V A T. Witam serdecznie, panie Radosławie.
Dzień dobry, panie redaktorze.
Proszę powiedzieć, o co chodziło w tej sprawie?
W tym wyroku węgierska spółka farmaceutyczna, sprzedając leki na rzecz aptek, musiała przyznawać tak zwane rabaty pośrednie na rzecz węgierskiego odpowiednika N F Z u. No i z tego tytułu, z tytułu tych rabatów pośrednich nie było możliwości wystawienia faktury korygującej, gdyż fakturę korygującą możemy wystawić jedynie bezpośredniemu nabywcy. No i tutaj spór dotyczył tego, czy mimo braku tej faktury korygującej jest możliwość obniżenia V A T u z racji tego, że w praktyce doszło do tego, że ta cena za leki była mniejsza.
A proszę powiedzieć, jakie to może mieć znaczenie, jakie skutki dla polskich przedsiębiorców z branży medycznej, a może nie tylko medycznej?
Konsekwencje wyroku są daleko idące. Nie dotyczą jedynie branży medycznej, ale każdego rodzaju biznesu, w którym udzielamy tak zwanego rabatu pośredniego, czyli podmiotowi, który sprzedaje produkt bezpośrednio już klientowi, a niekoniecznie jest naszym bezpośrednim nabywcą. No i tu na gruncie tego orzeczenia pozwolono firmom obniżać kwotę V A T u bez wystawiania faktury korygującej. Przełom, szczególnie w Polsce, gdzie faktura korygująca decyduje o obniżeniu podatku V A T.
Dziękuję serdecznie za tą opinię. Do zobaczenia, a my wracamy do wiadomości.
Mamy dla Państwa kilka informacji z resortu finansów i służb mu podległych. Rozpoczynamy od interpretacji ogólnej i V A T u. W związku z różnymi stanowiskami organów podatkowych oraz celno-skarbowych w zakresie opodatkowania V A T-em wynajmu nieruchomości na cele mieszkalne, minister finansów wydał ósmego października interpretację ogólną. Potwierdził w niej zwolnienie z opodatkowania V A T lokali mieszkalnych, które są wynajmowane przez podatnika V A T na rzecz innego podmiotu gospodarczego. Co istotne, tego, który zawiera umowę podnajmu z osobami korzystającymi z nieruchomości na cele mieszkalne. Oznacza to w praktyce, że pośredniczący w wynajmowaniu mieszkania powinni otrzymywać od właścicieli lokali fakturę z zastosowaniem zwolnienia z opodatkowania V A T. A zatem nieruchomości wynajmowane na cele mieszkaniowe od Suwałk po Sieniawkę i od Świnoujścia po Ustrzyki zwolnione są z podatku V A T. Montaż okapu to wydatek na własne cele mieszkaniowe. I nie tylko okapu. Tak wynika z interpretacji ogólnej ministra finansów z trzynastego października. Wymieniono w niej listę wydatków związanych z remontem i wykończeniem nieruchomości tak, by bezpiecznie korzystać z ulgi mieszkaniowej. Na liście obok wspomnianego okapu znalazły się także kuchenka gazowa, kuchenka elektryczna, płyta indukcyjna, piekarnik, zmywarka czy lodówka. Tak te do zabudowy, jak i te wolno stojące. Cała lista w linku, który otrzymają Państwo po programie na swoje skrzynki mailowe. A teraz proszę sobie wyobrazić budynek jednorodzinny o powierzchni użytkowej nieprzekraczającej trzystu metrów kwadratowych. Dostawa i montaż kotłów gazowych do takich budynków opodatkowana jest stawką V A T u w wysokości ośmiu procent. Tak wynika z wiążącej informacji stawkowej wydanej trzynastego października przez dyrektora Krajowej Informacji Skarbowej. Rozstrzygnięcie powinno uspokoić wszystkie firmy realizujące usługi termomodernizacyjne. Należy jednak pamiętać, że preferencyjna stawka V A T może być stosowana jedynie w przypadku infrastruktury znajdującej się w bryle budynku. W przypadku urządzeń znajdujących się poza obiektem mieszkalnym konieczne będzie zastosowanie stawki V A T w wysokości dwudziestu trzech procent. Nowelizacja kodeksu karnego skarbowego mogła wzbudzać pewne wątpliwości dotyczące możliwości złożenia tak zwanego czynnego żalu w formie elektronicznej. Rozwiewamy je. Komunikat ministra finansów z trzynastego października potwierdza, że nadal można złożyć czynny żal nie tylko w formie papierowej, ale również elektronicznej. Przez ePUAP lub za pośrednictwem serwisu e-Urząd Skarbowy.
I jeszcze kilka ważnych informacji wynikających z wydanych ostatnio interpretacji indywidualnych dyrektora Krajowej Informacji Skarbowej. Wydatki na podnoszenie kwalifikacji zawodowych i pogłębianie wiedzy merytorycznej prezesa zarządu, korespondujące z jego obowiązkami i czynnościami służbowymi, można zaliczyć w poczet kosztów uzyskania przychodu. Czyli czesne studiów zaocznych, wieczorowych, magisterskich i artystycznych, jeżeli studia są prezesowi potrzebne, odliczyć może od podstawy opodatkowania swojego przedsiębiorstwa. Tak wynika z interpretacji indywidualnej wydanej trzynastego października. Z kolei dwunastego października dyrektor K I S zgodził się ze stanowiskiem podatnika, który osiąga dochody z wynajmu nieruchomości w Wielkiej Brytanii, że podatek zapłacony na wyspach może być uwzględniony przy obliczaniu ryczałtu ewidencjonowanego należnego w Polsce. Przypomnijmy, że między Rzecząpospolitą Polską a Zjednoczonym Królestwem Wielkiej Brytanii i Irlandii Północnej obowiązuje konwencja w sprawie unikania podwójnego opodatkowania i zapobiegania uchylaniu się od opodatkowania w zakresie podatków od dochodu i zysków majątkowych. A teraz o interpretacji, która może być zaskoczeniem dla podatników, którzy przekształcili swoją działalność. Uwaga! Przekształcenie jednoosobowej działalności gospodarczej w jednoosobową spółkę z ograniczoną odpowiedzialnością, jeżeli zyski z działalności gospodarczej przeznaczone były na kapitał spółki, w przypadku późniejszego ich wycofania, wiążą się z koniecznością zapłaty podatku P I T. To interpretacja z piętnastego października. Do tej pory można było spotkać się z poglądem, że wypracowane zyski, które były już raz opodatkowane, nie powinny podlegać opodatkowaniu ponownie. I dwa zdania o ciekawym artykule, który ukazał się na łamach Kazusu Podatkowego. Nowa regulacja nie powinna wiązać skutków prawnych ze zdarzeniem prawnym z przeszłości. W Kazusie Podatkowym przeczytacie artykuł Wojciecha Majkowskiego i Weroniki Cękały o rozstrzyganiu wątpliwości stosowania nowych ograniczeń w rozliczeniu strat podatkowych przy braku przepisów przejściowych. Na koniec ważny apel o zmianę prawa. Zaapelował o nią do ministra finansów Rzecznik Praw Obywatelskich. Powodem są skargi obywateli na zawieszanie biegu przedawnienia zobowiązań podatkowych przez organy podatkowe. Zdaniem podatników są one wszczynane instrumentalnie. Przypomnijmy, że w programie Studio Podatkowe, które przygotowujemy z udziałem ekspertów, dyskutowali o tym niedawno doradcy podatkowi Alicja Sarna, Andrzej Ladziński i Tomasz Kaczyński, a także Paweł Chrupek z Biura Rzecznika Małych i Średnich Przedsiębiorców. Link do programu otrzymają Państwo w wiadomościach na swoje skrzynki mailowe.
Również pozostałe informacje o wszystkich istotnych kwestiach podatkowych z całego poprzedniego tygodnia otrzymają Państwo na swoje skrzynki mailowe w postaci linku do pliku P D F. Teraz to już wszystko. Dziękuję Państwu za uwagę i do zobaczenia za tydzień w kolejnym wydaniu Wiadomości Podatkowych.